Cześć bliźniaczki w czytanku na pełnię księżyca. Jeśli obejrzycie ten film nieco później, to nic się nie stanie, ponieważ ten przekaz jest na troszkę dłuższy okres czasu, bo jeszcze czekają nas korytarze zaćmień. No zobaczymy, jaka informacja dla bliźniaczków tutaj przyjdzie na dzisiejszą pełnię księżyca w rybkach. Jaki przekaz, przesłanie dla bliźniaczków na nadchodzący czas po tej pełni księżyca w rybkach. Ona czuje, ona wie. Co czujecie i co wiecie? Zobaczmy, serduszka, co tutaj dla Was. Z Twojego wnętrza bije światło, ukazując to, co niegdyś było ukryte. Nie będzie to oślepiająca, porażająca wizja, lecz raczej subtelna, łagodna świadomość. To tak, jak wiedzieć coś, nie do końca rozumiejąc, kiedy i w jaki sposób zdobyliśmy tę wiedzę. Ta wiedza pomoże Ci i musisz ją uszanować. Ta wiedza objawi Ci się we właściwym czasie. Powie Ci o tym Twoje serce. Zaufaj zatem jasnej wizji, która zostaje Ci objawiona lub właśnie została objawiona. Łagodnie, acz zdecydowanie z pełną świadomością podejmij działanie i rób krok naprzód. Ta karta przynosi Ci wskazówkę dotyczącą szczególnie daleko idących lub długoterminowych kwestii. Coś, co znacznie przerasta obecną sytuację, sprawę lub chwilę, jest tutaj najbardziej istotne, chociaż w najlepszym przypadku będziesz miał o tym jedynie mgliste pojęcie. Sytuacja, w której się obecnie znajdujesz, może nie być przyjemna, jednak z czasem zyskasz perspektywę, zrozumiesz, dlaczego rzeczy dzieją się w tym właśnie kształcie i zobaczysz, w jaki sposób pomocna dłoń poprowadzi cię na kolejny etap podróży. Chociaż teraz może ci się wydawać, iż masz przed sobą jedynie przeszkody. Karta prosi, żebyś pomyślał o szczęściu jako o długotrwałym procesie. Czasami oznacza to zmiany lub nawet chwilowe ograniczenia. Jeśli nie widzisz, w jaki sposób teraźniejszość mogłaby zmienić się w przyszłość, którą sobie wyobrażasz, ta wiadomość jest dla ciebie szczególnie istotna. Poprzez naturalny proces transformacji wielkie przemiany są rzeczywiście możliwe. Bądź po prostu gotów na to, by podporządkować się temu procesowi z całkowitym zaufaniem. Wtrącę tutaj swoją uwagę. Najważniejsze w życiu, co możemy dla siebie zrobić, to pełna akceptacja tego, co do nas przychodzi, z wiarą i ufnością, że nie dzieje się to przypadkowo, nie dzieje się to po to, żeby nam dogryźć, czy żeby nas dobić, ale po to, żeby coś w nas zmienić i w naszym życiu. Bo czasem przytrafiają nam się trudne chwile, trudne sytuacje, pewne ograniczenia, po to, Żeby później przytrafiło nam się coś dużo lepszego, jeżeli wyciągniemy z tego odpowiednie wnioski. Także akceptacja i zaufanie, kochani. Ta karta niesie Ci konkretną wskazówkę. Sytuacja, w której się obecnie znalazłeś, nastawiona jest bardziej na istotną manifestację, która zmierza w Twoim kierunku, zgodnie z Twoją życiową ścieżką i celem. Jest to etap przygotowań i budowania fundamentów, dzięki którym będziesz silny i skoncentrowany, gdy Twoja twórcza podróż będzie postępować, a droga życiowa stanie się jeszcze bardziej imponująca i świetlista. Kontynuuj więc swoją pracę, bądź cierpliwy, lecz przede wszystkim zachowaj nadzieję i zaufaj światłu, które wyczuwasz przed tobą. Ponieważ jest to światło, które nosisz w sobie, po prostu ukazane w bardziej wyrazistej formie i to wszystko dzieje się właśnie teraz i dokładnie w tym celu. Tutaj macie też taki proces uzdrowienia. Zróbcie sobie screena, jeżeli ktoś chce. Może tak zrobimy. Możecie zatrzymać ten film, zrobić sobie screena, przeczytać sobie to na spokojnie w dowolnym momencie, tak? I ewentualnie zastosować się do wskazówek, które tu są. Także bliźniaczki moje kochane, ciekawie, prawda? Coś się w waszym życiu tutaj dzieje i myślę, że tak jak mówię, po prostu trzeba zaakceptować pewien proces. Czasem rozwalają nam się związki, czasem tracimy pracę i uważamy, że to jest najgorsze, co mogło nas spotkać, a z perspektywy czasu jednak okazuje się, że o kurczaczek, to jednak dobrze, że tak się stało, dobrze, że tak się wydarzyło, bo nie wiem, straciłam partnera, rozeszłam się z kimś, ale za jakiś czas pojawia się ktoś, kto jest zdecydowanie bardziej kompatybilny z nami i jesteśmy dużo bardziej szczęśliwsi. Tracimy pracę i mówimy, o Boże, o Boże, no i co teraz? I co teraz? Co ja teraz zrobię? Przecież gorzej być nie może. I nagle okazuje się, że znajdujemy pracę, którą bardziej lubimy, która jest bardziej dla nas, która daje nam więcej pieniążków. No właśnie, bo my nie mamy tej perspektywy. Nam się wydaje, że w danym momencie coś w nas trafia bolesnego, trudnego, a nie wiemy i nie zdajemy sobie sprawy, że właśnie ta strata może zbudować nam w przyszłości coś dużo bardziej wartościowszego. Więc dlatego mówię o tym zaufaniu i akceptacji. Nic się nie dzieje bez powodu, nic się nie dzieje bez przyczyny i nie ma przypadków. Nie ma przypadków. Jaki przekaz jeszcze dla bliźniaczków na tą pełnię księżyca w rybach? Co ona tutaj ma pokazać też bliźniaczkom? W połączeniu z pieniędzmi.
Też przeczytam, bo dzisiaj mam taki właśnie, trochę powiem Wam szczerze, troszkę mamlenia. <laughs> Troszkę mamlenia, bo skończyłam tę czytankę dla Was wczoraj, 3-miesięczne. I dzisiaj jestem trochę wypruta, więc idę po mniejszej linii oporu. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Wątpliwości potrafią zepsuć nawet najwspanialsze warunki lub zmienić trajektorię, ograniczając ją w nienaturalny sposób. Mogą one być założoną na stałe pętlą i uniemożliwić zrobienie czegoś, o czym myślisz. Ta karta to cudowny znak, żebyś podjął ryzyko i pokazał pełnię swoich możliwości. Zapewnia ona, że podróż przyniesie ci sukces i wolność i szepce ci o soczystym potencjale, gdy zaakceptujesz swoją prawdziwą naturę. Twoje pragnienie, twoja esencja jest niczym feniks porzucający ograniczenia swojej starej formy lub niczym anioł wznoszący się do nieba. Kiedy podniesiesz kotwicę i nie będzie cię już paraliżował strach przed siłą grawitacji, z łatwością zobaczysz, jakie kajdany, nawyki lub przekonania musisz zrzucić w pierwszej kolejności. Co ciągnie cię w dół, twórca miłości? Czas to odrzucić i pozwolić odejść smutkowi bądź złości, poczuciu winy lub wstydu. Pozbądź się wątpliwości i wypuść miłość do swojego i wpuść miłość do swojego wnętrza. Rozwiń skrzydła i poleć do domu, ponieważ cały wszechświat wspiera to radosne wznoszenie się twojego imponującego ducha. No, więc bliźniaczki, co musicie porzucić, co musicie zostawić, co musicie sobie uświadomić, co was właśnie ciągnie w dół. Wy to czujecie i wy to wiecie. Kwestia, co z tym zrobicie, bo potencjał jest tu zacny. Dobra, zobaczmy jeszcze księżycologię dla bliźniaczka. Jakie przesłanie, wiadomość na tą pełnię księżyca dla bliźniaczków? Zaufaj wszechświatowi. I wodnik, jeżeli dla kogoś ma to znaczenie. Tu mamy cyferkę 43 i 22, bo wiem, że niektórzy zwracają uwagę na te cyferki, więc od razu mówię. Zaufaj wszechświatowi, zaufaj temu, co się dzieje, zaufaj swojej intuicji, swoim wewnętrznym przeczuciom. To jest najważniejsze. Tego my, ludzie, musimy się teraz bardzo mocno nauczyć czucia siebie, bo jest taka dezinformacja. Jak słucham sobie na internecie niekiedy tych wszystkich wywodów, tych wszystkich świadomych, to po prostu ręce mi opadają, bo wiem, jak wielu ludzi łyka te wszystkie informacje i Ja zachęcam do tego, żeby nie wierzyć na słowo, tylko żeby poczuć, przefiltrować, czy coś się z wami zgadza, czy się nie zgadza, czy wy coś czujecie, czy nie czujecie. I nie polegać na tym, że ktoś tam, nie wiem, 50 lat medytował i ma taką wizję, a wy czujecie, że nie, to nie tak, ale zaufacie, no bo ten ktoś przecież nie może się mylić. Może się mylić, wszyscy możemy się mylić, nawet ja się mogę mylić tutaj w tym, co do was mówię. Dlatego też często mówię, żebyście brali to, co jest dla was najistotniejsze, co z wami rezonuje, bo to się czuje. Jak zaczniecie zwracać uwagę na reakcję waszego ciała, na to, co czujecie, że jest ten moment, aha, no to jest właśnie to, to jest ta informacja, albo ciarki wzdłuż kręgosłupa, takie po pleckach ciarki przechodzą, to też jest dla was jakiś sygnał, tak? Także nauczcie się czuć. Nauczcie się ze sobą rozmawiać, sami ze sobą, pobądźcie sobie w ciszy i działajcie w zgodzie z serduchem, bo teraz jest ten czas. Wychodzimy z tych kokonów, wychodzimy z ograniczeń i zaczynamy działać w zgodzie ze sobą. I zobaczycie, że im więcej ludzi zacznie działać w zgodzie z własnym wewnętrznym kompasem, z własnym czuciem, przestanie robić tak, jak inni by sobie tego życzyli, to zobaczycie, jak ten świat się zacznie zmieniać niesamowicie. Kiedy przestaniemy sobie dawać wchodzić na głowę. I tego wam życzę. Przestańcie sobie wchodzić na głowę. Zacznijcie żyć swoje życie w zgodzie ze sobą. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa.